Witajcie, moi drodzy, w kolejnym, już czwartym, o ile pamiętam, tak, czwartym odcineczku, w którym omawiamy film wzorowany na serialu, który został stworzony na podstawie książki, czyli Wiedźmin z 2001 roku. Nasz Wiedźmin. Dziś, kochani, przed nami ważny odcinek, bo opowiadanie, które nazywa się Mniejsze Zło, więc będzie o czym rozmawiać i rozmyślać. Skoro Geralt musi wybrać mniejsze zło, tak i my je wybierzmy. I musimy teraz obejrzeć nasz polski serial zamiast tego, co wydał Netflix. Ale dość gadania, graj muzyko. Kontynuujemy naszą przygodę z poprzedniego odcinka i Geralt aktualnie znajduje się na jakichś bagnach, moczarach i chyba będzie się od razu działo, więc trzymajcie się mocno. Faktycznie zaczęło się dość żywo i nie wiem jak wam, ale mi ta scena strasznie przypomniała tą z Władcy Pierścieni z pierwszej części Petera Jacksona. Jak to tam Gandalf, Aragorn i cała ekipa pod Morią została zaatakowana przez tą istotę z głębin i tam Aragorn ciachał te macki, tam Froda złapały właśnie one, Legolas tam z łuku, no tu nie było akurat łuku, ale tu mieliśmy Wiedźmina Geralta, który walczył z Kikimorą, którą właśnie widzicie na wozie. Podobało mi się. Powiem wam, że znowu niewiele było widać tego potwora, no teraz widzimy go w pełnej okazałości. Czy nie jest piękny? Smoku? Smoku, jesteś piękny. Znowu było to zrobione w taki fajny, tajemniczy sposób. Nie widzieliśmy tego potwora w trakcie walki. No tylko jego jakieś tam części, macki, które Geralta łapały, haratały, ale te ruchy naszego Geralta Żebrowskiego, ta akcja, było to tak jakoś fajnie przedstawione, że podobało mi się. Nie wiem jak wam, ale mi się podobało. Jedźmy dalej. Geralt trafia do karczmy we wsi Blaviken. Coś kojarzycie? A tam nie może być Jaskier Zamachowski. Powiem wam, że strasznie podoba mi się, jak jest tutaj zrobiona relacja między właśnie Geraltem i Jaskrem, że faktycznie jak Jaskier widzi Geralta, to ma takie Geralt, jak Geralt widzi Jaskra, no spójrzcie na ten uśmiech, przecież no on jest tak uradowany. Widać, że starzy przyjaciele, ba, starzy.
Tyle lat.
Myślałem, że już po tobie. Nie, nie tak łatwo. Zobacz, na co mi przyszło. Patrz, gdzie ja jestem. Uważasz, ja, największy bard tych ziem, śpiewam w Blaviken. Nikt tu nie rozumie poezji. Oni myślą o kapuście i świńskim łbie.
I kiedy Jaskier wypowiada te słowa, Geralt robi coś przeuroczego i to on natchnie tym razem Jaskra, żeby ten ułożył kolejną balladę. I nie wiem jak wam, ale mi ta scena strasznie skojarzyła się też z tą sceną z gry, w której to Geralt jest na koncercie Priscilli, która śpiewa Wilczą Zamieć. I jest taki krótki moment, w którym Geralt tak samo jak i tutaj popada w taką zadumę i gdzieś ten wzrok mu tak szkliście odlatuje w czasoprzestrzeń, gdzie nic nie sięga i nikt go nie widzi. Tak i tutaj wygląda to bardzo podobnie, co? Fajnie, podoba mi się to, naprawdę jest to fajnie, przyjemnie zrobione. Znowu gra aktorska, no nie, no wszystko jest jasne. <laughs> Wtedy to właśnie do gry wchodzi sołtys naszej wsi Blaviken z dość ponurą informacją.
Ale za kikimorę ci nie zapłacę. Nie mam już żadnych funduszy, skończyło się.
Tam musieli ginąć ludzie.
No, fakt, że ginęli, no to co, no wszędzie giną.
Sołtysa zaczepił jego cichy informator i przekazuje mu dla nas dość niepokojącą wiadomość.
Nie wiem, rozum wszystkim odebrało, czy co? Palą nawet chramy i świątynie. Zbrojna kupa idzie do nas.
Które świątynie?
Te skąd przyjechałeś?
Które świątynie, powiedz. Proszę.
Zaniepokojony Geralt wyrusza do naszego maga Stregobora, a tam...
Stregobor nie przyjmuje, odejdźcie, dobry człowieku.
Nie jestem dobrym człowiekiem.
Po dłuższej chwili Stregobor wpuszcza Geralta, a mnie zaciekawiło to do tego stopnia, że postanowiłem obejrzeć ciąg dalszy razem z wami.
To też iluzja?
Co cię sprowadza?
Przyjechałem ze świątyni Melitele. Świątyni zagrażało niebezpieczeństwo, ale nie wyczuwałem tego. Nie wiem, co się stało po moim wyjeździe.
Stregobor postanawia wytłumaczyć Geraltowi, dlaczego od 2 lat ukrywa się w wieży. A chodzi o tą, którą widzieliśmy na końcu ostatniego odcinka. O Renfri.
Kto taki?
Renfri Skrejden. Odnalazła mnie tutaj. Jutro lub najdalej pojutrze spróbuje mnie zabić.
Zapewne część z was pamięta historię z książek o księżniczkach zamykanych w wieżach, o czarnym słońcu i wszystkich innych majakach, które ubzdurali sobie czarodzieje i które tym dziewczynkom robili, tak naprawdę przeprowadzając na nich eksperymenty. Nie muszę wam tego tłumaczyć, a jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam was do książki. Uogólniając jednak, nasz Stregobor maczał w tym paluchy i Renfri postanawia się zemścić za to, jak Stregobor obrzydził jej w pewnym momencie życie. Czarodziej jednak postanawia rozegrać tutaj swoją własną grę, a Geralt ma być w niej pionkiem i pokazuje mu wizję tego, co rzekomo stało się w świątyni Nenneke.
Co tam się stało?
Geralt, ona tu jest. Pomóż mi.
Chcesz mnie poszczuć, mącisz, intrygujesz, głupcze, powiedz wprost, tu chodzi o życie!
Może myliłem się co do innych, ale ona jest potworem. Zabij ją!
Stregobor próbuje chytrze zajść Geralta i wmówić mu, że da mu informację o Ciri, jeżeli Geralt...
Rozumiem, to jest twoja cena, chcesz dobić targu. Ja nie jestem płatnym mordercą, ja nie zabijam ludzi, ja ich bronię!
To mnie broń!
Dobrze. Jeżeli Renfri cię zaatakuje, stanę w twojej obronie, ale tylko wtedy.
Trafiamy z powrotem do karczmy. Ale nie jest już to ta sama wesoła karczma, w której przed chwilą śpiewał Jaskier. Teraz jest w niej banda naszej księżniczki.
Gorzała się skończyła, śmierdziele!
Co robicie?
Panie, ratuj!
Puszczaj ją i wynocha!
Czekam na Renfri.
Dosyć!
Na scenę wchodzi dwóch mocnych graczy.
Przyjechałam po Stregobora z rozkazu księcia i wezmę go żywego lub martwego.
Zostaw go w spokoju. Jest mi potrzebny i temu miastu też.
Chcę cię ostrzec. Trzymaj się z dala od nas i od tego, co robimy.
Nie chcę się spierać, zaniechaj go.
Nie zadzieraj z prawem, mówię ostatni raz! Lepiej wracaj do swoich potworów, tam jest twoje miejsce.
I uwaga, bo Geralt zrobi to znowu.
Kiedy patrzę na ciebie, wydaje mi się, że są różne potwory.
Ja nie jestem potworem, a ty nie jesteś człowiekiem. Uważaj więc.
Teraz ja ciebie ostrzegam. Nie będę patrzył spokojnie na twoje nikczemności.
Po pierwsze, nie odzywaj się tak do Geralta, a po drugie, to czy ta aktorka nie jest dla was dobrze dobrana? Mi naprawdę pasuje, spójrzcie na jej minę. No widać, że coś jest z nią nie tak nawet po tych oczach. Może to po prostu to spojrzenie tak spode łba, ale kurczę, pasuje mi tutaj, fajnie. Przed nami bardzo fajny akcencik z kotkiem. Widać, że twórcy wiedzą, co robią, bo zobaczcie, jaki przyjemny smaczek. No, my wiemy.
Ja też cię nie lubię, żartowałem tylko.
Ale ja nie żartuję.
Po chwili słodyczy z kotkiem Geralta nachodzi mistrz miecza, jakiś tam nieistotny, i próbuje Geralta wyzwać do walki, a ten dość szybko go...
Wstawaj.
Zjeżdżaj. Nie biję się z byle szmaciarzem.
Tak myślałem, tchórzu. Mam ci napluć w gębę. Mistrz miecza!
I zobaczcie, że nie trudno jest pokazać Wiedźmina takim, jakim powinien być, czyli nie napakowanym gościem, tylko człowieka, który lekko poniżej 100 lat ma cały czas do czynienia z potworami i łachmytami tego pokroju i po prostu bardzo dobrze wie, jak się z nimi obchodzić. No cóż, to jest nasz Geralt.
Mistrz miecza.
Naprawdę wie, jak się z nimi obchodzić. Nastaje nowy, nowy dzień i czas na serce tego odcinka. Pamiętacie zapewne scenę z Netflixa? Akurat ta scena była naprawdę dobra, jak dla mnie, w której Geralt masakruje ekipę Renfri. Tak tutaj też jest bardzo fajnie zrobiona. Ten Geralt nasz jest szybki, jest mniej efektów, wiadomo, ale jest to zrobione dobitnie. Spójrzcie sami. Zauważcie już wygląd Geralta, zmienił się, prawda? Widać, że wypił już jakieś eliksiry wspomagające, te swoje wiedźmińskie wywary i zobaczcie jego twarz, oczy stały się całe czarne i ciekawe, skąd Netflix czerpał właśnie źródło tych jego oczu, bo przecież o ile pamiętam, to po eliksirach one nie robiły się całe czarne, tylko właśnie robiły się takie bardziej kocie, zniekształcały się te jego źrenice. Czy to właśnie nie stąd w takim razie? Może to jest źródło, z którego Netflix zaczerpnął ten wygląd? No bo skąd indziej?
Ani kroku dalej, Wiedźminie!
Gdzie jest Renfri?
Pod wieżą składa czarownikowi pewną propozycję.
Wygląda teraz jak psychopata, co? Jego bałbym się chyba bardziej spotkać na ulicy w ciemnym zaułku niż takiego Henry'ego Cavilla w tej samej sytuacji. No.
Dobra, no i to było dziwne. To jakby była przesada. Ja rozumiem, że Geralt jest szybki, on jest zabójczo szybki. No ale prędkość światła to już chyba przesada. No. Chociaż w sumie teoretycznie wiecie jak jest. Bycie szybszym od światła oznacza życie w wiecznej ciemności. Szybki i jeszcze parkour potrafi. Nie powiecie mi, że to nie było dobre. Jeśli ktoś powie, że to nie było dobre...
Cześć, to znowu ja, Rysiek, tylko że z przyszłości, dokładnie dzień później, bo musiałem niestety dokonać sporych modyfikacji w materiale, jako że YouTube nie chciał go do końca dopuścić.
Tam są drzwi. Tam. Proszę wyjść z kanału. Nie, serio, nie żartuję, proszę wyjść.
Tak więc ta scena z Renfri została niestety pocięta, wycięta, no i wybaczcie mi, ale musicie chyba ją zobaczyć po prostu sami na własne oczy w filmie. Kontynuujmy.
Nie odchodź, Geralt. Zimno mi. Obejmij mnie.
I tutaj pojawia się dość spory problem, bo mam nadzieję, że w serialu ta scena była. Tutaj ją wycięli, czego bardzo żałuję. Czy ją wycięli, czy jej nie dali. Musimy też obejrzeć serial. Bo tu, jak wiecie, powinna być scena, w której ludzie, pomimo tego, że Geralt teoretycznie ich ocalił, tak, bo wyciął całą bandę Renfri, a banda ta chciała dokonać mordu na tych ludziach, po prostu całą tą wieś na rynku wymordować, więc Geralt w sumie jest bohaterem. Jednak ci ludzie powinni Geralta się przerazić, nazwać go mordercą, rzeźnikiem i stąd wzięła się jego ksywka, czyli rzeźnik z Blaviken, po czym Geralt ze wsi został wyrzucony przez sołtysa. Tutaj tego nie ma, a to jest naprawdę wielka szkoda. Jednak jest to no coś, co się za nim potem ciągnie przez całe życie. Rzeźnik z Blaviken. Tutaj tej genezy nie poznajemy. Chwilę później mamy przeskok. Geralt idzie pod wieżę Stregobora, jednak ten znowu nie przyjmuje.
Mistrz Stregobor nie przyjmuje, dobry człowiek.
Mistrz Stregobor nie przyjmuje.
To ja, Geralt!
Widziałem wszystko w krysztale. Geralt! Nie chcę się w to mieszać, to paskudna historia!
Jesteś gorszy od Renfri. Była szalona z nienawiści, ale miała godność. Odwagę.
Nic nie rozumiesz. Renfri spaliła świątynię Melitele. Nie masz po co tam wracać!
Co z Nenneke? Z Ciri. Obiecałeś.
Ciri żyje. Tylko ona. Jedź, gdzie miałeś jechać. Nic więcej nie powiem!
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Przeskakujemy teraz na scenę przy ognisku. Geralt i Jaskier obozują, a ten pierwszy ewidentnie jest w dołku po tym, co zadziało się w Blaviken.
Jaskier. Zabiłem tych ludzi i nie żałuję. Zabiłbym ich jeszcze raz. To oni spalili Melitele. Wymordowali wszystkich. A Ciri? Nie wiem, co się z nią stało, nic nie wiem. Podobno wiedźmini nic nie czują, a ja przywiązałem się do kilku osób i one nie żyją. Dlaczego?
To opowiadanie kończy akurat bardzo ładna scena, którą muszę wam pokazać. Jest to scena symboliczna, ale pokazuje znowu tą relację pomiędzy Geraltem a Jaskrem. Zobaczcie. I tak kończy się to opowiadanie w filmie wzorowanym na serialu, który jest wzorowany na książce, wiadomo jak to jest. I powiem wam, że jestem trochę zawiedziony. Były tutaj bardzo ładne sceny. Relacja Geralt i Jaskier, choć nie było tego tutaj akurat aż tak wiele, była bardzo przyjemna. Naprawdę człowiekowi sam wpada uśmiech na usta, kiedy ich widzi. Jednak zostało tutaj pominięte bardzo wiele ważnych spraw. Mam nadzieję, że w wersji serialowej jest to zawarte. Ona jest jednak dłuższa o ponad 20 minut. Więc miejsce na te sceny zdecydowanie jest. Tak jak mówiłem, scena z nazwaniem Geralta rzeźnikiem, scena, w której Renfri przychodzi do Geralta w nocy i tam się między nimi wiele dzieje. To głębsze wyjaśnienie, dlaczego Stregobor tak naprawdę się ukrywa, wyjaśnienie tej klątwy Czarnego Słońca. No i tak jest to 100 razy lepiej pokazane niż Stregobor z Netflixa. Tam to w ogóle wymyślili jakieś cuda z tego co pamiętam.
Ale tutaj parę słów by się przydało, bo są to ciekawe wątki. Ba, są to bardzo ciekawe wątki budujące całe to opowiadanie. Ale bardzo na plus wchodzi tutaj gra Geralta, choreografia walki. Ogólnie te sceny walki były naprawdę ciekawe i zrobione dość prosto, ale ja czułem tą wiedźmińskość w tym. A jakie są wasze odczucia? Zbliżamy się do końca wielkimi krokami. Został nam jeden odcinek, jedno opowiadanie z przygód Geralta, tych filmowych oczywiście. I czym by zakończyć ten odcinek w takim razie? Chyba słowami Jaskra, cytując go: tak być musi. Niczego nie mogą już zmienić brylanty na końcach waszych rzęs. Subujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bywajcie!